Halo, halo, cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale ProGress siedem jeden z tej strony. Dzisiaj mam zaprezent- do zaprezentowania Wam bitewkę specjalną na tym jakże pociesznym i trollowym, taką super zabaweczkę F V cztery tysiące dwa Stage dwa, potocznie nazywany lodówką, algidą i Bóg wie czym jeszcze, ile ludzi, tyle u nas na ten pojazd. Naprawdę fajny, fajna zabaweczka do postrzelania, do potrolowania troszeczkę. Także zobaczmy, co tutaj się wydarzyło. Sponsorem bitewki jest kolego PregoChicken z klanu Yo Yo. Wcześniej mieliśmy gołębia, teraz mamy kurczaka. No, zwierzyniec. <laughs> Także zobaczmy, co tutaj się dzieje. Kolega jedzie na półeczkę typową dla tedeków, ale z tego względu, że kamuflaż na tym pojeździe nie istnieje, to po jednym wystrzale jesteśmy momentalnie wyspotowani. F, tutaj nam się udało strzelić w dzika, w obiekta dwa, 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 sześć, osiem w wersji czwartej za sześćset czterdzieści cztery z dużego bardzo dystansu, a muszę tutaj podkreślić, że lodóweczka nie jest czołgiem, pojazdem, niszczycielem czołgów do snajpienia, gdyż tutaj celność to jest zero przecinek cztery. Tragedia, tragedia. Jak Tiger na naszych ekranach, czterysta siedemdziesiąt metrów. Jeszcze był w ruchu, no ale tak w bok weszło mu no za, <laughs> za tysiąc siedemset trzydzieści uszkodzeń. Średnio tym pojazdem jesteśmy w stanie zadać tysiąc siedemset pięćdziesiąt z goldowego H E K, który ma penetrację dwieście trzydzieści, lub z A P K za trzysta dziesięć penetracji tysiąc sto pięćdziesiąt jesteśmy w stanie trzepnąć. Tutaj strzał na ślepo w miejsce, gdzie był ostatnio wyświecony patonik. I zobaczymy, co będzie dalej. Ładujemy, ładujemy. Takie mniej więcej dwa, trzy strzały jesteśmy w stanie maksymalnie oddać tym pojazdem na minutę. Celujemy z wyprzedzeniem w patonika, który wcześniej od nas dostał na ślepo. Teraz go dokończyliśmy. Patonik ląduje w garażu. Jest dwa do trzech. I obserwujmy dalej, co się tutaj dzieje. Kolego Kurczak, co nam jeszcze zaprezentujesz? Patrzymy się teraz na dzika. No ale z przebiciem go od przodu jest ciężko. Teraz już zniknął. Zobaczmy, może teraz się przenieśmy na ciężkie pojazdy, bo tam już zaczynają wychylać się chyba. Nasze... O, tak, dokładnie. No, jeszcze chyba nie. Jest Archemik, bardzo ładny cel dla naszego pojazdu. O, celujemy, celujemy, celujemy. Poczekaj. Ajajaj, taki troszeczkę na odwal się. No jak nie przycelujemy tym pojazdem jeszcze na taki duży dystans, no to ciężko, żeby to weszło. No ale Kto nie próbuje, ten nie pije szampana. Tutaj w tym momencie koledzy się przy nalewaniu się troszeczkę ulało i nie weszło. Ostatnio był tutaj wyświecony E pięćdziesiąt, który nas wyświecił, bo on ma lepszy kamuflaż. No a my tutaj się świecimy jak psu jajka, także... Hmm. Jak artyleria w ogóle zobaczy ten nasz niszczyciel pojazdów, no to od razu ma mokry sen jakby arciarza i próbuje w nas ładować. Gdyż nie mamy tutaj w ogóle pancerza, no to umówmy się, no to jest firaneczka ta nasza lodóweczka. O, jest I S M. Będzie strzał w bok. Ho, tysiąc pięćset. Jakby miał więcej hapsa, no to by za więcej weszło. No ale że miał tylko tysiąc pięćset, no to... No kolega wychylił się. No i to wychylenie go um, kosztowało jego karierę w tej bitwie. No i pewnie teraz sobie myśli, co to kurde było. Teraz Luwek na naszym ekranie ma niecałe sześćset e, hapsów. Schował się nas na swoje szczęście, ale my tam jesteśmy już teraz na niego gotowi. Celujemy, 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 celujemy. I... BUM! pięćset sześćdziesiąt uszkodzeń wpadło. Na naszym koncie jest teraz ponad cztery tysiące. Widoczny, bo prawdopodobnie w tego Pattona, no prawdopodobnie, no weszło w tego Pattona na ślepo. Także tych uszkodzeń jest więcej. Waffentragen Aufpanzer cztery. Kolejna firaneczka, w którą wchodzi aż miło. No ale mamy teraz tutaj dzika. I strzał w dach. No chyba weszło tam troszeczkę tak naprzód. Odłamkami troszeczkę dostał na silnik, które podpaliły jego pojazd. Ale się ugasił szybciutko i żyje dalej. siedem do dziesięciu. Trochę nieciekawie się zaczyna robić. Mordor został przepchnięty. Na północy mapy nikogo nie ma. Jesteśmy zamknięci przy naszej bazie. E pięćdziesiąt na naszych ekranach. Pełniutki. Oj, oj, aż tak łakomy kąsek, no to nie można zlik-, nie można zmarnować. Celujemy <laughs> tysiąc siedemset sześćdziesiąt jeden. Ale ten E pięćdziesiąt teraz tak myśli. Ja pierniczę, co ja zrobiłem, ale jestem głąbem. No niestety, raz się przegrywa w wocie, raz się przegrywa. Lecimy dalej, dziewięć do jedenastu. Pantera, E pięćdziesiąt. Wszyscy na nas patrzą, wszystkie klufy są skierowane na nas, wszyscy wiedzą, gdzie jesteśmy, co się teraz wydarzy. Próbujemy coś podświecić. O, mamy teraz ten obiekt dwa siedem cztery po prawej stronie, wyświecił nas, strzelił raz. My do niego celujemy, ale chyba... O, Pantera podjeżdża. Pantera podjeżdża, zatrzymała się, będzie coraz celować. I pierwszy strzał oddała w nas. Drugi strzał w nas oddała.
Trzeci. Kurczę, ta Pantera trochę nas tutaj porobiła. Jest Archanik. Jezus Maria, jaki ładny cel. I proszę bardzo, tysiąc sto. Kolejny em, pojazd zlikwidowany stylem one shot, one kill na naszym koncie. W tym momencie widoczny jest ponad siedem tysięcy, no już prawie osiem. A będzie tego więcej chyba. Oj, będzie, będzie. Bo nasze czołgi tutaj, y, które są w naszej drużynie, tylko się nie kwapią, żeby nam cokolwiek tutaj pomóc. E B R chyba już się bardziej schować nie może. No, no ale taki jest styl tego gracza. Nie komentuję, bo nie chcę sobie szczępić ryja. Także zobaczymy, co dalej jest. Bardzo fartowny strzał w Panterę, która mogłaby nam tutaj napsuć troszeczkę krwi. Strzeliliśmy i zabiliśmy. Kolejny frag na naszym koncie, już piąty. E pięćdziesiąt podjechał pod naszą półeczkę, troszeczkę nas poświeci dla artylerii, która nie może nas stąd wyjąć, ale będzie chyba próbowała w nas strzelić. Stridswagen, jak widać tam dalej, gdzie był ostatnio mm, wyświecony na tej półeczce, może tam stoi, może gdzieś się przemieścił. Arta właśnie dała o sobie znać. Batchat dziewiątego poziomu. No ale jest w bardzo ciężkiej pozycji ta artyleria, gdyż prawdopodobnie ona stoi gdzieś na A jeden, nie na A jeden, na jeden no to tam chyba nie, nie stałaby, na A dziewięć lub A zero. Stridswagen się przemieścił, jest już koło naszej bazy. E B R próbuje coś mu napsuć e, zabawy. My chcemy, chcemy zobaczyć, czy będzie przestrzał na E pięćdziesiąt może, albo na tego Stridswagena. No, T trzydzieści, w końcu coś zrobił ten kolega. W końcu pokazał pazur i strzelił w E pięćdziesiąt, który mógłby, no, pokrzyżować nam w sumie szyki, żeby cokolwiek jeszcze ugrać. Jest trzynaście do dwóch. Został Stridswagen, który jest prawie pełny. No i artyleria jest pełna, no ale to tam są śladowe ilości H P K, H P na, na tym pojeździe. Więc idziemy na polowanie. Patrzymy, czy jest coś, coś wyświecone. Chyba to ja troszeczkę to przyspieszę z tego względu, że to takie polowanie nie jest fajne do oglądania. Dobra. Razy dwa, razy cztery. I teraz taki Benny Hillek. Tak przydałaby się piosenka z tego Benny Hillka. T trzydzieści próbuje coś podświecić z prawej strony. Będzie okrążać całą górkę, tak, okrąża. My dalej stoimy, patrzymy, co się dzieje. T trzydzieści kończy zwiady i będziemy chyba zaraz ruszać. Tak jest. Stridswagen się prawdopodobnie cofnął na swoją bazę, więc patrzymy, co się dzieje. Nasza lodóweczka się ruszyła. Także pędzimy. Pędzimy, pędzimy. O, trochę zwolnię, bo może tutaj Stridswagen stać na tej półeczce przed nami. A nie chcę ominąć żadnej sekundy bitwy. No, widocznie go tam nie ma. Dobra, zobaczymy, co jest dalej. Przyspieszamy troszeczkę bitewkę, co by nie przedłużać. Tutaj będzie coś. Tutaj też może być taka miejscóweczka, bo są krzaczki. Nie mamy spota, więc Stridswagen gdzieś głęboko się schował w bazie. Przyspieszamy. Przyspieszamy, przyspieszamy.
No jakby tak ta lodówka, lodóweczka jeździła, tak jak jest na przyspieszeniu, no to byłoby jeszcze lepiej niż jest. Ok, z prawej strony będziemy wjeżdżać na bazę przeciwnika. Zwalniamy bitewkę. Razy jeden już jest. Zobaczymy, co tutaj kolega ugra. T trzydzieści ładuje się na bazę z lewej strony. Nasza artyleria już na pewno jest skupiona w miejsce, gdzie potencjalnie może być przeciwnik. Spota nie mamy. T trzydzieści podjeżdża. Czekamy na niego. Bardzo mądre zagranie. Tak żeby samemu nie wyjechać, nie zostać wypompowanym, no bo szkoda jednak takiego wyniku. Tutaj patrzymy, czy może jest Stridswagen, czy będzie spocik. Nie ma spota, czyli Stridswagen jest na B osiem. sto procent tam już siedzi. Artyleria może być w dołkach gdzieś na A lub B zero. Ok, podjeżdżamy. Na czacie piszą ludzie, że T trzydzieści został wyspotowany, więc Stridswagen jest przed nim. E, mamy artylerię po prawej stronie, ale ją ignorujemy, bo chcemy na damage iść. Mamy? Mamy? Strzelamy, strzelamy. Oj, kurczę. I... No szkoda, tylko sto czterdzieści sześć uszkodzeń. Nie uda nam się zrobić misji osobistej, bo tutaj kolega ma misję do zrobienia. Zrobić dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt uszkodzeń. Kurczę, gdybyśmy strzelili wcześniej i by nam weszło, to mielibyśmy misję osobistą, a tak to niestety nie uda się. Nie uda się. Niestety. Kolega na pewno bardzo sobie pluje w brodę, bo tak, takie bitwy wchodzą raz na tysiąc może. Jest osiem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt pięć uszkodzeń widzialnych. Niestety. Chyba że może na, na ślepo coś tam weszło i będzie te dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Zobaczmy na koniec bitwy. I tak, za bitewkę wpadła odznaka mistrzowska Asa Pancernego, High Caliber oraz Top Gun. I tak, udało się koledze uzyskać wynik. Tak, zrobił misję osobistą. Ma ponad dziesięć tysięcy uszkodzeń. No to czyli na ślepo było bardzo dużo strzelane. Kolega PregoChicken zrobił dziesięć tysięcy czterysta dwadzieścia cztery uszkodzenia, siedem fragów zostało na naszym koncie zarobione oraz, no niestety, tylko tysiąc trzysta sześćdziesiąt punktów doświadczenia z tabelki. No ja za tą bitwę dałbym, dałbym grubo ponad dwa tysiące. No naprawdę fajna, fajna bitewka, mądrze rozegrana. Zasługuje na co najmniej dwa tysiące. trzynaście strzałów oddanych, dwanaście w cel, siedem przebić. Bardzo dużo z golda zostało tutaj wystrzelone, ale mimo wszystko mamy zarobione osiemdziesiąt dwa tysiące srebrniaków. Długa bitwa, ponad trzynaście minut, no już prawie nawet czternaście minut. Bardzo mi się podobało, kolego Kurczak, serdecznie gratuluję wyniku. Jeśli również Wam się podobał ten film, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, powiedzcie mi, czy macie lodówkę, czy Wam się podoba ten pojazd, jak się nim gra, a jeśli nie, no to czy planujecie go kiedykolwiek zrobić. Na tę chwilę się z Wami żegnam. Do usłyszenia oraz do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.